Lascia ch'io pianga la dura sorte e che sospiri la libertà.
Scena u Srzednickiego ma zaszczyt zaprosić szanownych państwa na koncert. Sztukę napisaną przez Aleksandra hrabiego Fredrę. Scena przedstawia niewielki salon przystrojony w kwiaty. Okno w głębi, otwarte, przez które widać część bliskiego drzewa. Kilkoro drzwi na prawo i lewo. Po lewej stronie od aktorów fortepian. Przy nim stolik okryty nutami. Po prawej stronie stolik, na którym leży kapelusz, rękawiczki i umbrelka. Krzesła przy ścianach bocznych, po obu stronach sznury do dzwonków. Celina.
Cóż mam śpiewać, sama nie wiem. Il Barbiere di Siviglia. Una voce poco fa che nel cor mi risuonò. Przecudne, ale umiem na pamięć. A może Suzanne, a hrabinę? Porgi amor, Qualche ristoro. Ach, wczoraj śpiewałam to dwa razy. A może Cherubina? Non so più cosa son, cosa faccio, or di fuoco corazon, no di ghiaccio. Ach, ach, ach. Ale niestety zawsze tylko własne oklaski zjednać sobie mogę. Non so più cosa son, cosa faccio.
Kiedy Celina, skończywszy śpiewanie, wstała i włożyła kapelusz z kwefem, wzięła umbrelkę i rękawiczki ze stolika, słychać hałas za oknem i szczeknięcie psa parę razy. Ernest z drzewa przez okno wskakuje do pokoju. Ernest, porządnie ubrany, bez kapelusza, w peruce, okularach i garbaty. Pierwsze słowa mówi za okno wychylone.
A fe, fe, brzydko, marsz do budy!
Co to jest? Kto to jest? Filipie, Filipie!
Przebacz pani, że niekoniecznie normalną drogą wstąpiłem do jej salonu i że niekoniecznie ze wszelką wymaganą etykietą mam honor przedstawić się i złożyć moje najgłębsze uszanowanie i najuniżejszą czołobitność.
A któż pan jest? Czego tu chcesz?
Nie jestem rozbójnikiem, ani też zwolennikiem wszelkiego wzbronionego przedsiębiorstwa.
Wariat. Filipie, pokaż panu drogę.
Zaraz, zaraz, panie Filipie, gdzież kapelusz mój podziałem? Racz pani pozwolić, abym pierwej odetchnął nieco z nieprzewidzianej katastrofy, której stałem się pastwą, a nie omieszkam przełożyć wszelkie pożądane objaśnienia.
Objaśnień mi nie trzeba.
Ale mnie potrzeba, abym panią zaspokoił, a mój honor ocalił.
Ha, tego to już za wiele. Filipie!
O, gdzież kapelusz mój podziałem? O słów parę tylko proszę, wszakże tego odmówić mi nie można.
Mówże pan prędko, a potem...
Potem pójdź pan precz. To zapewne chciałaś pani wyrazić z niepojętą uprzejmością i dobrocią serca. Tak jest, pójdę, pójdę precz w towarzystwie pana Filipa, ale pierwej chciej mnie wysłuchać łaskawie.
No, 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 tylko proszę bez przemowy.
Bez przemowy, bardzo słusznie. Zasłyszałem z oddalenia wzlatujący z tego domu śpiew uroczy, śpiew jaki tylko aniołowie.
Dalej, dalej.
Tak jest dalej. Otóż chciałem zbliżyć ucha, jak tylko można było najbliżej. Wszedłem więc do ogrodu i stanąłem pod tem oknem, skąd niewypowiedziane tony.
Już, już słyszałam tony anioła, lecz do rzeczy.
Tak, do rzeczy. Stanąłem więc pod oknem, a kiedy wzniosłem oczy w górę, kiedy natężałem słuch zachwycony, słyszę nagle za mną uf, uf!
Domyśliłem się zaraz, że to pies. Nie tracę więc odwagi, robię skok zgrabny pod bliskie drzewo, chwytam się gałęzi i ptaszkiem unoszę się w górę. Nigdy jeszcze w życiu tak lekkim nie byłem.
Pocieszna figura.
Otóż z gałązki na gałązkę, skacząc jak wróbelek, wpadłem nareszcie w to okno i mam teraz nieoceniony zaszczyt złożyć pani uszanowanie moje.
Wszystko to bardzo pięknie, ale, ale radzę panu nie wlatywać ptaszkiem przez okna, bo mógłbyś czasem tą samą drogą wylecieć.
Pięknie, nie powiem. Zawsze wolę wchodzić i wychodzić drzwiami. O tem racz pani być przekonaną.
A zatem, Filipie, pokaż panu drogę.
Och, och, co to jest? Zawrót głowy, coś mi słabo, wzruszenie, muzyka, pies, wody, wody. Proszę szklankę wody, jeśli łaska.
Otóż macie, Filipie, daj wody.
Proszę wierzyć, że mi to zdarzenie jest arcyprzykrem. Nie chciałem pani nabawić trwogi, a teraz nieprzyjemności. Byłem zmuszony. Chciałem nawet z Brysiem, o, bo zapewne Bryś mu na imię, chciałem z Brysiem parlamentować z pierwszej gałęzi. Mówiłem mu słodko, mój, mój Brysiu, dobry, dobry psino, tam diabla dobry, ale musiałem mu pochlebiać, nadaremnie. Już przysiadł, jak ów tygrys, co na słonia chce wskoczyć. Trudno było czekać, prawda? I cofnąłem się odważnie.
No, no i cóż, teraz panu lepiej?
Lepiej, lepiej. Całuję rączki, dziękuję i przepraszam. Zaraz pójdę, ale gdzież kapelusz mój podziałem? O, łaskawa pani, ja zostałem śpiewem zwabiony. Ja nie miałem siły oprzeć się pokusie, ja mało karku nie skręciłem. Pani więc poniekąd jesteś powodem, aczkolwiek niewinnym mojej okropnej katastrofy. O pani, pani, racz mi wynagrodzić. Zaśpiewaj cokolwiek.
No to być nie może.
Cokolwieczek. Daj mi jak jałmużnę duszy. Błagam, żebrzę o nią.
Bywaj pan zdrów i nie wracaj.
Nie chcesz, pani, zaśpiewać?
Nie.
Pewnie?
Jak najpewniej.
A więc nie odmówisz mi jednej łaski, bardzo małej.
Cóż takiego?
Pozwól, abym ja zaśpiewał.
A cóż to znowu za furore śpiewania? Czy byłeś kiedy ukąszony przez wściekłego muzykanta?
No to być może e, mogę śpiewać?
No to śpiewaj pan w imię Boże.
Semplicetta tortorella che non vede.
Brawo, brawo, brawo!
Nie dlatego śpiewałem, aby otrzymać oklaski, ze wszech miar wszakże dla mnie pochlebne, ale dlatego, abym panią przekonał, żem jest zdolny uczuć i pojąć piękność jej śpiewu.
Przekonałeś pan mnie o tym dostatecznie, że znalazłam umiejętnego słuchacza, a może i sędziego, ale ja mam powody unikać wszelkiej styczności ze światem. Bywaj więc pan zdrów, a o psach nie zapomnij.
Styczności ze światem? A toż na co? Gdybyś pozwoliła, słuchałbym ją u jej drzwi, słuchałbym ukryty w listkach tego drzewa, słuchałbym z dachu zawieszony u rynny.
Szaleństwo, nie chcę nikogo widywać i nie chcę być widzianą.
I dlatego ten kwef okropny.
Dlatego pojmiesz pan zatem, że tu przyjmować nie mogę, a mniej jeszcze koncerta z nim wyprawiać.
Zapatrując się jedynie ze stanowiska sztuki, muszę powiedzieć, że kwef przeszkadza rozwinięciu głosu. Nie mówię to, aby pragnął go uchylić, byłoby to żądać za wiele, ale ja zawsze spoglądam tylko ze stanowiska sztuki. Kwef przeszkadza.
Ja też przed nikim nie śpiewam.
Przed nikim? Czyliż ja nikim jestem? Ja, biedny, podstarzały garbusik? Czyliż ja, słuchając panią, mogę się nikim nazywać? Racz mnie pani przyjmować jako potrzebny czasem instrument muzykalny, trąbę, tułumbas, klawicymbał. Och, pani się roześmiałaś, brawo, będziemy śpiewać.
Ależ to nie ma sensu.
Pani się roześmiałaś, pani się nie gniewasz, będziemy, będziemy śpiewać. O, jakież tu są nuty, Mozart, Rossini, Meyerbeer, Bellini, Donizetti. Ha, tego nam trzeba. Duet Papageny i Papagena. Umiem go na pamięć i pani już pewnie śpiewałaś nieraz.
Ale ja śpiewać nie chcę i nie będę.
Ernest siada do fortepianu i śpiewa.
Pa, pa, pa! Papagenia śpiewa.
Nie, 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 nie.
Pięknym wprawdzie głosem wyśpiewałaś pani. Nie, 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 ale tego Papagenia nie powiada w naszym duecie. Może dla pani ta partytura za trudna?
Za trudna?
Poszukamy co łatwiejszego.
A to uparty garbusik. Nie zbędę się go, póki nie zaśpiewam. Proszę się ustąpić.
Siada i bierze kilka akordów. Ernest, stojąc za nią, stara się pod kwef zaglądnąć.
Nie, z kwefem śpiewać nie mogę.
Nie mówił, żem, biorąc rzeczy ze stanowiska sztuki.
Akompaniuj pan, ale proszę się do mnie nie obracać.
A broń Boże!
Dajesz pan słowo honoru?
Daję, daję.
Cóż będziemy śpiewać?
No to coś pan wybrał, duet Papagena i Papageny.
Dobrze, to dla pani, a to dla mnie.
Celina podnosi kwef i śpiewa, stojąc za jego krzesłem, nuty w ręku.
Pa, pa, pa!
Ernest zrywa się i wołając brawo, bravissimo, obraca się ku Celinie.
Panie!
Och, przepraszam, przepraszam, niechcący na honor. W uniesieniu zapomniałem, ale nic nie widziałem. Nic na honor, bo ja zapatruję się tylko ze stanowiska sztuki.
Celina, spuściwszy kwef, przeszła naprzód sceny.
A teraz każesz pani odejść.
Stanowczo i tym razem bez żadnej zwłoki.
Ernest idzie, cofając się ku niej.
Cóż to znaczy?
Szukam mego kapelusza.
Na cóż to cofanie?
Mogę się obrócić?
Dlaczegoż nie, inaczej nie trafiłbyś pan do drzwi i mógłbyś wylecieć przez okno w paszczę zajadłego Brysia, czy jak on tam się zowie.
Ach, gdybym był i pożarty od jakiego potworu, jak świętej pamięci syn Tezeusza, lepiej by może dla mnie było.
Opiekę zatem Filipa uznajesz pan za niepotrzebną?
Pani żartujesz? A mnie serce pęka. Ja cierpię, bardzo cierpię, jak pani, pani, ja mam żonę.
A biedna kobieta.
Jeżeli biedna, to pewnie nie z mojej przyczyny. Widziałem ją raz tylko i tyle czasu, ile trzeba było, aby z nią wziąć ślub. Sumienie moje zupełnie spokojne. Smutna to historia, ale niedługa. Jeżeli pani pozwolisz.
Słucham.
Mój ojciec, umierając, nie przekazywał, ale prosił mnie, abym wynagrodził dług wdzięczności, żeniąc się z córką jego dawnego przyjaciela i towarzysza broni. Chciał, aby ślub odbył się zaraz. Kochałem bardzo ojca. Nie miałem siły oprzeć się jego woli. Przywieziono więc z pensjonatu czternastoletnią panienkę, krótką, chudą, żółtą i stanęliśmy przed księdzem przy śmiertelnym łożu ojca.
Tak, tak?
I ona płakała, przyznać trzeba, że płacz jej był wcale nie do twarzy. Krzywiła się tak okropnym sposobem, że ja nareszcie, patrząc na wdzięki przyszłej mojej żony, ledwie żem szlochać nie zaczął.
Słyszałam wówczas o podobnym zdarzeniu. Cóż dalej?
Ojciec postanowił, abym po jego śmierci rok jeszcze strawił na podróży, a ona tymczasem miała ukończyć swoją edukację. Odwieziono więc Celinę.
Ta historia.
Jest niestety prawdziwą.
Ja wyjechałem i bawiłem za granicą lat cztery i nigdy już później nie widziałem żony.
Pan kłamiesz.
O pani!
Pan nie jesteś Ernestem Łęckim.
Nie jestem Ernestem?
Nie, wprawdzie nie znam go, ale znam bardzo dobrze Celinę.
Celinę, moją żonę?
Jej historia jest prawdziwą niestety, ale pan nie jesteś jej mężem, bo Lubo przy ślubie tylko widziała Ernesta, Lubo obficie zalewała się łzami, było czego, jak się później okazało. Miała jednak dość czasu, ażeby zobaczyć, że był młodym, przystojnym, dość przystojnym i nie był...
I nie był garbatym, chcesz pani grzecznie powiedzieć. Temu łatwo zaradzić. Jedynie aby przekonać, że nie kłamię.
Cofa się w głąb, zrzuca perukę, okulary i powierzchny surducik, w którym z tyłu był garb wypchany.
A teraz pani, uklękam przed tobą. Nie skłamałem mojej historii, ale zmyśliłem powierzchowność moją i z tego względu o przebaczenie proszę.
I na cóż ta karnawałowa maskarada? Tylko bardzo proszę, bez teatralnej prozopopei, wstań pan!
Nie udawałem i nie udaję, że muzyka jest moim żywiołem. Przyjechałem tu w drodze do najukochańszej żony, kiedy zaraz pierwszego wieczora zasłyszałem cudny śpiew. Chciałem się zaraz nazajutrz wywiedzieć, kto jest ten.
Śpiewający anioł, dobrze, dobrze, i cóż dalej?
Pokazano mi wprawdzie z daleka zakwefioną damę, ale kto ona była, nikt powiedzieć nie umiał. Dowiedziałem się tylko, że nikogo nie przyjmuje i nigdzie nie bywa. Jednym słowem, że jest nieprzystępną. Postanowiłem więc, bądź co bądź, zawrzeć z nią znajomość koniecznie. Ale to jedynie ze stanowiska sztuki, bo ja mam żonę i chcę być dobrym mężem.
Ta chęć idzie coś bardzo leniwo.
Na raku, pani, na raku, ale się poprawię.
Słucham dalej, na cóż ta maskarada?
No, to łatwo zgadnąć. Gdybym był stanął u progów pani jako młody człowiek, byłbym niezawodnie nieprzyjętym albo i przez Filipa wyproszonym. Przeciwnie, gdy tu wszedłem jako karykatura nie mogąca kompromitować młodej osoby, miałem za sobą więcej prawdopodobieństwa, że nie będę za drzwi zbyt prędko wyrzucony. Uczyniłem to wszakże, jedynie zapatrując się ze stanowiska sztuki.
I z powodu zamiłowania do sztuki nie widziałeś żony lat cztery.
Nie inaczej.
Nawet nie pisałeś do niej.
Nie miałem czasu.
Cóż pan robiłeś?
Śpiewałem.
Mogłeś śpiewać przy żonie.
A nuż byłbym ją zastał niemuzykalną, albo czego chroń, Panie Boże, gdybym był zastał śpiewającą fałszywie. O jakież w ten czas byłoby nasze pożycie, jakieś dzieci nasze. Pięć razy byłem u granicy i pięć razy wracałem na powrót. Ale tym razem pojadę, bo mam małżonkę.
Najukochańszą, najszczęśliwszą.
Niezawodnie. Będzie, będzie, ja ręczę.
Och, panie, innej wyszukaj poręki.
Całuję rączki.
Boisz się więc żony?
Jedynie ze stanowiska sztuki, bo o jej fizycznych wdziękach nie potrzebuję myśleć.
Krótka, sucha, żółta.
Ach!
Ach, któż to wie. Miała lat czternaście. Od tego czasu mogła uróść, wyładnieć. Gorąco.
A, zgadłem, że równie jak twój głos piękny, tak pani...
Cóż pan zgadłeś? Jesteś piękną, zapatrując się ze stanowiska sztuki. Ale jakimż sposobem mógł pies w sam czas pchnąć do muzykalnej wyprawy?
Ach, gdzież tam? Pies był na łańcuchu.
A tak, pan widzę, jesteś dobrym aktorem. Śpiewasz, a jeszcze lepiej udajesz. Czemu nie wstąpisz do teatru?
Ach, to jest od dawna najgorętszym moim życzeniem. Ale jestem dobrym mężem, nie wiem, czy kochana żona zezwoli.
O, niezawodnie za to ja ręczę, a nawet powiem, że i ona śpiewa.
Co za szczęście, ale, o, dla Boga, przecież
Nie fałszywo, nie, zdaje mi się, że śpiewa dobrze.
nie przez gardło i nie przez nos, z piersi głos zdobyty, silny.
Nie, nie. Nie, nie. Śpiewa tak jak ja.
Ach, gdzież tam?
Uczyłyśmy się razem.
Ach, gdybyś pani była moją najukochańszą żoną.
I cóż by było?
Śpiewalibyśmy dzień i nie, a śpiewalibyśmy po całych dniach, a wyuczywszy się dobrze, wstąpilibyśmy razem do opery.
To być może, powiedziałam panu, żeśmy jednej szkoły, powiem jeszcze, że i głosy nasze bardzo sobie podobne. Zaśpiewam panu i bądź przekonany, że ani lepiej, ani gorzej ode mnie śpiewać nie będzie.
Daj Boże, a tymczasem śpiewaj pani.
Vedrai carino se sei buoni.
Brawa, brawa, bravissimo!
A teraz, pomijając stanowisko sztuki, pomówmy o Celinie.
Ach,
Odesłana po ślubie do pensjonatu i wiedząc, że jej mąż lubił muzykę, starała się kształcić w tym względzie jedynie, aby mu się przypodobać mogła.
kochana Celina.
Nie mogła zgadnąć, że tymczasem jej mąż lekkomyślny, nierozważny, zapominając o najświętszych obowiązkach,
O pani, o pani! Prawda, prawda, nie ma co mówić o najświętszych obowiązkach.
że jej mąż tymczasem ze stanowiska sztuki włazi przez okna, wyprawia maskarady,
O pani! No prawda, mea culpa.
zagląda pod kwefy, tam, gdzie odgaduje, że ładną twarzyczkę zobaczyć może.
O! Przypadkiem, na honor przypadkiem.
Ale ten mąż rzadki klejnocik nie wraca. I co zrazu robiła z przymusu, później robiła z gustu. Kształciła się w muzyce tak, że stała się w końcu niepospolitą artystką.
Ale aby mogła uczyć się pracować bez wszelkiej przeszkody, usunęła się zupełnie od świata i zrobiła wotum, że póki jej mąż, latawiec, nie powróci albo póki nie zajmie miejsca w operze,
O, pani, pani! W operze ona?
buty kwef nosić będzie.
Och, och, w głowie mi się kręci.
Co zaś jej głos jest ku temu dość silny, dość wykształcony?
Ależ ja, ja nie wiem, w głowie mi się kręci.
Słyszałeś, sądź!
Słyszałem kiedy?
Teraz tu.
Celinę głowę tracę.
Celinę, mnie,
Jak to? Co to, pani? Ty, ty, mąż, żona, ja twoim, ty moją, mogę więc usiąść, uściskać rączki twoje.
ale ze stanowiska sztuki.
Och, sztuka sztuką.
Ani słowa więcej.
A.
Ernest biega od sznura do sznura dzwonkowego i gwałtownie dzwoni. Ze wszystkich drzwi zbiegają się słudzy i sąsiedzi.
Co robisz?
Zapraszam świadków mego szczęścia. Zbieram chór i publiczność zwołuję.
Ernest i Celina cofnęli się w głąb dla przyjęcia gości. Potem ręka w rękę występują naprzód sceny.
Pierwsze wystąpienie pani Celiny i pana Ernesta Łęckich.
Koniec, koniec, koniec!
Libia!
Na dzisiaj to wszystko, a we wrześniu zapraszamy Państwa na premierę sztuki pod tytułem Pierwsza lepsza.
Dziękuję.